Dzień dobry, witajcie. Dziś chcielibyśmy zaprezentować kolejną z maszyn. Będzie to model TAIAN D Y jedenaście pięćdziesiąt. Ładowarka typu AVANT, więc maszyna bardzo zwrotna, maszyna przegubowa, która dzięki swojej konstrukcji świetnie sobie daje radę na nierównym terenie. Długość tej ładowarki wynosi niespełna trzy i pół metra. Jej szerokość na tych szerokich balonowych oponach to dokładnie metr pięćdziesiąt jeden, wysokość dwa trzydzieści. Jest to maszyna względnie łatwa do transportu, bo jej masa własna wynosi zaledwie dwie tony trzysta kilogramów. Omawiany dzisiaj sprzęt wyposażony jest w niezawodny japoński silnik Yanmar. Silnik czterocylindrowy o mocy czterdziestu ośmiu koni mechanicznych. W tym modelu zastosowano solidne, masywne ramię. Udźwig tej ładowarki wynosi aż półtora tony, więc przy takich gabarytach, przy takiej masie własnej jest to naprawdę imponujący wynik. Jest to ładowarka teleskopowa. Na pełnym wysięgu uzyskujemy wysokość podnoszenia nieco ponad trzy i pół metra. Dysponujemy tutaj, y, parą wyjść hydraulicznych oraz wyjściem elektrycznym, więc jesteśmy w stanie zastosować tutaj różnorodny osprzęt. Na pewno czekają Państwo na ten moment, więc zapraszam do kabiny. Proszę zwrócić uwagę, kabina wykonana w prosty, ale bardzo praktyczny sposób. Bardzo przestronna kabina o doskonałej widoczności. Siedzenie jest regulowane, podłokietnik bardzo wygodne, też bardzo poręczna kierownica. Pod ręką mamy tutaj sterowanie oświetleniem, kierunkowskaz, sygnał dźwiękowy, włączanie wycieraczek. Kabina ogrzewana, wentylowana, czytelny wyświetlacz. Dodatkowe też tutaj przyciski, między innymi blokada mostów, joystick, który obsługujemy właśnie wysuwanie teleskopu, obsługę ramienia. No i jeszcze z takich bajerów między innymi uchylna boczna i tylnia szyba. Wymienię teraz najważniejsze cechy tej ładowarki. Niezawodny japoński silnik Yanmar, zawór sterujący Buescher, włoska hydraulika P W G. Bardzo ważna informacja. Wydajność pompy to aż osiemdziesiąt dwa litry na minutę.
Zaprezentowaliśmy dzisiaj Państwu model TAIAN D Y jedenaście pięćdziesiąt. Tak jak wspomnieliśmy na początku, jest to ładowarka typu AVANT, czyli bardzo zwrotna, przegubowa, wybierana często przez naszych klientów do branży ogrodniczej. Jesteśmy Państwu w stanie również zaproponować szeroką gamę osprzętu do tego typu maszyn. Na koniec chcielibyśmy Państwa zaprosić na nasz plac pokazowy w miejscowości Ślesin, gdzie znajdą Państwo szeroki wybór ładowarek TAIAN, ale też ładowarek Wolf oraz Eurotruck. Zachęcamy również do odwiedzenia naszej strony w w w kropka części do Chińczyka kropka p l, gdzie znajdą Państwo szeroką gamę części zamiennych do takich maszyn jak ładowarki, minikoparki oraz ciągniki. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do śledzenia naszych relacji w mediach społecznościowych.